Chwała Bogu, bracia i siostry. Jesteście podekscytowani? To jest wspaniały poranek. Cudowny poranek zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. To jest ogromny przywilej, niesamowita radość, która jest zapewne w waszych sercach i w waszych myślach. To ogromny powód do dziękowania Mu za to, co zrobił. Jezus jest żywy. Jezus żyje. Nie ma Go na krzyżu. Mało tego, nie ma Go w grobie. Kamień został odrzucony. Śmierć została pokonana. Cudowny, wspaniały dzień. Chciałbym dzisiaj mówić właśnie o tym, że Jezus żyje. I chciałbym, abyśmy przenieśli teraz naszą uwagę do e, Słowa Bożego. Będziemy czytać informacje, które są zawarte w Ewangelii Marka, a także i w Ewangelii Łukasza. E, krótki zarys tego, co wydarzyło się właśnie w tym dniu. Najpierw chciałbym, abyśmy otworzyli Ewangelię Marka. Będziemy czytać w szesnastym rozdziale wiersze od pierwszego do ósmego. A gdy minął szabat, Maria Magdalena, Maria matka Jakuba i Salome nakupiły wonności, aby pójść i namaścić go. Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy wzeszło słońce, przyszły do grobu i mówiły do siebie: któż nam odwali kamień od wejścia do grobowca? A gdy spojrzały, zobaczyły, że kamień został odwalony. Był bowiem bardzo wielki. Gdy weszły do grobowca, ujrzały młodzieńca siedzącego po prawej stronie, ubranego w białą szatę i przestraszyły się. Lecz on powiedział do nich: nie bójcie się. Szukacie Jezusa z Nazaretu, który był ukrzyżowany. Powstał, nie ma go tu, oto miejsce, gdzie go złożono. Ale idźcie i powiedzcie jego uczniom i Piotrowi: udaje się przed wami do Galilei. Tam go ujrzycie, jak wam powiedział. Wyszły więc szybko i uciekły od grobu, bo ogarnęły, bo ogarnęły je lęk i zdumienie. Nikomu też nic nie mówiły, ponieważ się bały. Popatrzmy, jaką zastajemy tutaj sytuację. Nie wiem, czy się zastanawialiście nad tym w przeciągu tych trzech dni od piątku, może do dnia dzisiejszego. Wbrew pozorom okoliczności całej tej sytuacji są trochę dziwne. Kobiety zwyczajnie muszą zrobić to, co powinny w momencie, w którym człowiek umiera, czyli zadbać o jego ciało po śmierci. Po prostu nakupiły wonności, jakichś balsamów, przyszykowały się w podróż, idą do grobu. Z jednej strony jest to zwykły poranek, z drugiej strony tak naprawdę jest to niezwykły poranek. I chciałbym, abyśmy zwrócili uwagę na to, co wybrzmiewa z tego tekstu. Pewien fakt.
To, co jest istotne, to to, że one przyszły do grobu nie w celu świętowania, nie w celu celebrowania, nie w celu oczekiwania zobaczenia żywego Boga. One przyszły namaścić ciało Jezusa. Nie wiem, czy widzicie tutaj pewien paradoks? Czy one przez te trzy dni zapomniały o tym, o czym mówił sam Jezus, o tym, o czym mówiły Pisma? Paradoks tej sytuacji pokazuje nam jedno. One szukały tego, który umarł, a nie tego, który już żył, który powstał z martwych. I chciałbym, abyśmy przeszli do drugiego fragmentu, do relacji Ewangelii, ewangelisty Łukasza, który w dwudziestym czwartym rozdziale, w wierszach od trzeciego do ósmego pisze tak. A wszedłszy do środka, nie znalazły ciała Pana Jezusa. A gdy zakłopotały się z tego powodu, nagle dwaj mężowie stanęli przy nich w lśniących szatach i przestraszone schyliły twarze ku ziemi. A oni powiedzieli do nich: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tu, ale powstał z martwych. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił, gdy był jeszcze w Galilei. Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzesznych ludzi i ukrzyżowany, a trzeciego dnia zmartwychwstać. I przypomniały sobie jego słowa. Dopiero w tym momencie tak naprawdę klapki z ich oczu zeszły. Ich oczy się otworzyły. Przypomniały sobie słowa samego Pana Jezusa, który niejednokrotnie chodząc po ziemi wskazywał i mówił o tym, że czeka go śmierć, a także i zmartwychwstanie. Wiecie, to jest taka bardzo dziwna sytuacja. Pomyślałem sobie, że te kobiety znalazły się w pewnego rodzaju paradoksie. Jak to było możliwe, że one o tym zapomniały? Po co tak naprawdę kupiły te wonności? Mogły cieszyć się tym, że przyjdą do grobu, nic innego nie będzie im potrzebne, jak tylko to, aby były, aby spotkały się z żywym, prawdziwym Bogiem. I pomyślałem sobie tak, że tak jak to bywa czasem w naszym życiu, jako chrześcijan, w naszym życiu też są pewnego rodzaju paradoksy. Myślę, że pomimo tego, że wszyscy dobrze o tym wiemy, że Jezus żyje, jest Twoim i moim osobistym Zbawicielem, nie zawsze jest tak, że zwycięstwo, którego dokonał na krzyżu, jest odzwierciedleniem Twojego i mojego życia w codzienności. Wiecie, nie zawsze tak jest.
I pomyślałem sobie tak, powinniśmy tego dostąpić każdego dnia przez pryzmat krwi, którą przelał na krzyżu. To się wykonało. To jest dla ciebie i to jest dla mnie. Dlatego czasem paradoks naszego życia może właśnie tkwić w tym, że tak naprawdę nie doświadczamy mocy odkupieńczego dzieła Jezusa na krzyżu, a także Jego zmartwychwstania. I gdy zastanawiałem się nad tym w domu, pomyślałem sobie tak. Już jakiś czas temu wam mówiłem, że lubię zadawać sobie pytania. I pytania dla mnie są bardzo pomocnicze, gdy przygotowuję się do usługi. I nie byłbym, nie byłbym sobą, gdybym dzisiaj znowu nie zadał wam dwóch pytań, które zadałem także i sobie. Pierwsze z nich brzmi następująco. Czy żywy Jezus jest prawdziwie obecny dzisiaj w twoim życiu? Drugie pytanie. Czy ten, który zmartwychwstał, objawia się w swojej mocy w codzienności twojego życia? Wiecie, Jezus poniósł śmierć za nasze grzechy na krzyżu. To jest cudowne dzieło odkupienia, którego dokonał. To jest Boży dar dla ciebie i dla mnie. Często mówimy o tym w takim kontekście globalnym, całego świata. I oczywiście jest to jak najbardziej prawidłowe, ale chciałbym, abyś dzisiaj skupił się na tym, że to wybrzmiewa osobiście do twojego życia. On zrobił to specjalnie dla ciebie. Pomyśl dzisiaj tak, że nie ma nikogo innego na tym miejscu, jesteś tylko ty. On to zrobił specjalnie dla ciebie. Przyszedł dla wszystkich, ale także i specjalnie dla ciebie. I gdy skupimy się na chwilę na Jego obecności w naszym życiu, myślę, że każdy z nas odczuwa czy słyszy głos, który do nas przemawia. Każdego dnia żywy Bóg woła do ciebie: pamiętaj o mnie. Pamiętaj o tym, czego dokonałem na krzyżu i co się z tym wiąże, do jakiego życia powołałem ciebie. Krzyż to przede wszystkim jest ogromne zwycięstwo. To jest niesamowity triumf, którego Bóg dokonał. Pokonał szatana, pokonał jego zastępy, pokonał grzech, zgładził grzech całej ludzkości. Tak jak w piątek miałem przywilej prowadzić to nabożeństwo, zawsze cieszę się z tego, gdy to wspominam. To jest niesamowity plan.
Plan B, który Bóg miał dla ciebie i dla mnie. On nie pozwolił na to, aby człowiek został zostawiony na pastwę swoich grzechów i został skazany na wieczne potępienie. Posłał swojego Syna po to, aby spłacił twój dług. Kwestia, czy ty dzisiaj osobiście w to wierzysz. Czy wierzysz, że On zmarł za ciebie i zmartwychwstał? I drugie pytanie, czy żyjesz tym? Czy jest to widoczne w codzienności twojego życia? Chciałbym, abyśmy teraz przeszli do listu do Rzymian. Będziemy czytać w szóstym rozdziale. Przeczytamy wiersze od piątego do dwunastego. Jeśli bowiem zostaliśmy z Nim wszczepieni w podobieństwo Jego śmierci, to będziemy też z Nim wszczepieni w podobieństwo zmartwychwstania. Wiedząc o tym, że nasz stary człowiek został ukrzyżowany razem z Nim, aby ciało grzechu zostało zniszczone, żebyśmy już więcej nie służyli grzechowi. Kto bowiem umarł, został uwolniony od grzechu. Jeśli więc umarliśmy z Chrystusem, wierzymy też, że z Nim będziemy żyć, wiedząc, że Chrystus powstawszy z martwych więcej nie umiera i śmierć nad Nim więcej nie panuje. To bowiem, że umarł raz, umarł dla grzechu, a że żyje, żyje dla Boga. Tak i wy uważajcie siebie za martwych dla grzechu, a żywych dla Boga i w Jezusie Chrystusie naszym Panu. Ty i ja jesteś martwy dla grzechu, a żywy dla Boga. Jesteś żywy dla Boga przez pryzmat tego, czego Jezus dokonał na krzyżu. Tak naprawdę nie ma innej drogi. Jedyną drogą jest Jezus i to, co wykonało się na krzyżu. I tutaj możemy zadać sobie tak naprawdę kolejne pytanie. Czy ty żyjesz pełnią życia, która jest zawarta w krzyżu, w dziele odkupienia i w zmartwychwstaniu Jezusa? Czy twoją codzienną pełnią jest Chrystus i Jego dzieło, którego dokonał? Dlatego Biblia tutaj mówi nam przede wszystkim o jednym. Żyjemy teraz według ducha, nie według ciała. Dążymy do tego, aby żyć w duchu.
Nie dając pofolgowania naszym cielesnościom, naszym zachłannościom, naszemu ciału. I tak naprawdę każdego dnia Jezus zaprasza cię do życia w Bożej łasce, którą możesz czerpać każdego dnia. To jest łaska, to jest obfitość, której tak naprawdę nie ma jakiegoś umiaru. Ona jest nieskończona. I dzisiaj znowu możesz tego czerpać. I brat Marek Kominek w piątek odniósł się trochę do charakteru świąt wielkanocnych. Wiecie, myślę, że to jest bardzo, bardzo ważny fakt, że te święta troszeczkę z biegiem czasu zaczynają się niestety zmieniać. Brat Marek tutaj odniósł się do konsumpcjonizmu i pomyślałem sobie tak, że tak naprawdę są to najważniejsze święta dla powszechnie globalnego, zwanego świata chrześcijańskiego. Najważniejsze święta. Święta, w których Jezus zmarł i zmartwychwstał. I gdy siedziałem w domu, zastanawiałem się nad tym, że patrząc po prostu na nasz kraj, to co się dzieje w naszym kraju, chciałbym tutaj być dobrze zrozumiany. Nie chcę urazić nikogo, ale trzeba to po prostu jasno powiedzieć. Forma, jaką przybierają święta wielkanocne, tak naprawdę zabija treść krzyża i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Dzisiaj przed nabożeństwem rozmawiałem sobie krótko z Kacprem i zapytałem się go, jaką drogą jechał do naszego zboru. Mówię, czy jechałeś ulicą Korfantego, skręciłeś koło gastronoma w prawo, po prawej stronie jest kościół i naprzeciwko mamy taką wysepkę. Wiecie, to, czego nie szło nie zauważyć na tej wysepce, takie duże jaja wielkanocne. Obok posadzone zajączki. I mówię to jeszcze raz, nie chcę nikogo urazić, ale faktem świąt wielkanocnych jest to, że Jezus nie przyszedł dla jaj, nie przyszedł dla baranków, nie przyszedł dla zajączków. On przyszedł dla ciebie i dla mnie. I nigdy nie możemy przyćmić tego faktu. I tak naprawdę to nie może być suchy fakt. To nie może być jakiś wycinek historii. Musimy zawsze o tym pamiętać, że to jest wspaniały Boży dar dla ciebie. Niesamowite dzieło odkupienia. I myślę, że wszyscy tak naprawdę znamy ten fragment. Chciałbym przytoczyć tutaj znowu apostoła Pawła, który mówi w pierwszym liście do Koryntian, pierwszym rozdziale, osiemnastym wierszu, takie słowa.
Mowa o krzyżu bowiem jest głupstwem dla tych, którzy giną, ale dla nas, którzy jesteśmy zbawieni, jest mocą. Dzisiaj ma to miejsce. Nie wiem, czy to widzicie, czy to zauważyliście. Dla współczesnego świata krzyż po prostu jest głupstwem. On po prostu nie istnieje. To, co się tam wydarzyło. Ale dla nas krzyż jest mocą twojego codziennego życia. I niezmiernie ważnym jest powstanie z martwych Jezusa. Gdyby On tego tak naprawdę nie dokonał, nie byłby tym, za kogo się podawał. Jego śmierć wtedy nie miałaby odkupieńczej mocy zbawczej. To są dwa fakty, które są razem ze sobą powiązane. Śmierć i zmartwychwstanie. Nie da się tego rozdzielić. Nie możesz wierzyć tylko w śmierć Jezusa na krzyżu i nie możesz wierzyć tylko w zmartwychwstanie Jezusa na krzyżu. To jest razem, to jest spójne, to jest nierozerwalne. I bardzo tutaj mi się podobają słowa pewnego teologa. Ja nie jestem jakimś wielkim poliglotą, więc jeżeli niedobrze wypowiem jego imię i nazwisko, no to po prostu trudno. Wilhelm de Wette powiedział tak. Nie można podawać wątpliwości zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, podobnie jak nie czyni się tego w przypadku historycznej oczywistości faktu zamordowania Juliusza Cezara. Nie można poddać w wątpliwość zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Dlatego tak naprawdę, gdy pomyślimy o tym w takiej kategorii, zmartwychwstanie jest niezbędnym ukończeniem dzieła odkupienia dokonanego, dokonanego na krzyżu. Te dwa elementy, tak jak przed chwilą mówiłem, stanowią jedną całość. I to jest niesamowite. I to dzisiaj obchodzimy. I tym żyjemy. I dlatego jesteśmy radośni. Bo święta wielkanocne nie powodują w naszych odczuciach, w naszych emocjach to, że jesteśmy przygniecieni, ale że się radujemy. Krzyż i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa jest codzienną twoją radością. I musisz w tym żyć, żeby żyć pełnią życia, do której zobligował ciebie Jezus Chrystus. I mówi o tym znowu apostoł Paweł. Dzisiaj tak się złożyło, że dużo tekstów, które przygotowałem, tak naprawdę autorem jest apostoł Paweł. W pierwszym liście do Koryntian, w piętnastym rozdziale, trzecim i czwartym wierszu. On to podkreśla na bazie Bożego Słowa. Najpierw bowiem przekazałem wam to, co i ja otrzymałem, że Chrystus umarł za nasze grzechy Zgodnie z Pismem, że został pogrzebany, że zmartwychwstał trzeciego dnia zgodnie z Pismem. Wszystko wypełniło się zgodnie z Pismem. Jego śmierć, Jego pogrzeb i zmartwychwstanie. Wiecie, to jest jedyna pełna Ewangelia. Nie ma żadnej innej Ewangelii. To jest pełna treść Ewangelii. Ona jest nierozerwalna. Jeżeli brakuje któregoś z tych elementów, to nie jest to prawdziwą Ewangelią. Pisze ewidentnie o tym Paweł, a to wszystko potwierdzają Pisma. Prorocy ze Starego Testamentu i sam Jezus, który, tak jak wcześniej mówiłem, wskazywał na ten fakt wielokrotnie. Teraz być może powiem dla was coś dziwnego, ale mam nadzieję, że złapiemy to, o co mi chodzi. Nie wiem, czy są tutaj wśród was wielcy fani kina, czy są tutaj kinomaniacy. Czy ktoś z was kiedykolwiek oglądał film pod tytułem Armagedon? Czy może kojarzycie ten film? Fabuła tego filmu polega na tym, że pewna grupa ludzi, pracowników z platformy wiertniczej zostaje wysłana w kosmos. Na niesamowitą podróż po to, żeby zniszczyć asteroidę, która biegnie w kierunku Ziemi. I to jest wszystko takie amerykańskie. Wiecie, Amerykanie lubią takie filmy. I dlaczego ja to tutaj przytaczam? Dlaczego ja to tutaj mówię? Przede wszystkim w tym filmie jest jedna główna postać, która wyrasta na bohatera. Nie wiem, czy pamiętacie, jest to Bruce Willis, niezawodny Bruce Willis, który zawsze jest odpowiedzią i ratunkiem dla ludzkości. I pomyślałem sobie tutaj o pewnym rodzaju znowu kolejnego paradoksu. Nie wiem, czy się z tym zgodzicie, ale ludzkość ma takie tendencje, że szuka bohaterów. Szuka tych, którzy odznaczają się bohaterskimi czynami. Szuka bohaterów, tych, którzy w szczególności próbują poświęcić swoje życie dla całego świata. I gdy zacząłem się tak właśnie nad tym zastanawiać, szukać takiego kontrastu troszeczkę bardziej przyziemnego na nasze czasy, to pomyślałem sobie, że to jest przecież niesamowite. Bo ten bohater jest i on żyje. Ale co jest problemem ludzkości? Ludzkość nie chce go poznać. Ludzkość nie chce mieć z nim nic do czynienia. Nie chce w niego uwierzyć. Nie mają na to czasu. Ciągle jeszcze go nie poznali. Nie muszą szukać bohatera, bo to Jezus jest tą centralną postacią. Ale trzeba go poznać osobiście. Trzeba uwierzyć w to, czego dokonał na krzyżu i to, że trzeciego dnia zmartwychwstał.
Nie wiem, czy pamiętacie taką piosenkę, e, którą śpiewa Mateo. I w jednej ze swoich piosenek Mateo śpiewa tak. Wszechświatów Król i wszechczasów Pan do nas uniżył się. Wywyższony Bóg. Gdy byłem w domu i zastanawiałem się ciągle nad aspektem śmierci Pana Jezusa i zmartwychwstaniem, to pomyślałem sobie, że moim prostym rozumowaniem, moim umysłem nie jestem w stanie ciągle tego ogarnąć. Jak ten, który miał wszystko, jak największy byt, Bóg, mógł potrafić poświęcić swojego jedynego Syna dla ciebie i dla mnie. I to, co jest najważniejsze w dzisiejszych czasach, to jest dar dla ciebie i dla mnie. Nie wiem, czy lubicie dostawać prezenty, ale to jest największy prezent, który Bóg zrobił dla ciebie i dla mnie. Za to nie musisz zapłacić. To jest na wyciągnięcie ręki. To jest tu i teraz. Problem, czy korzystamy tak, problem, czy korzystamy z tego w codzienności naszego życia. Czy żyjemy tym zwycięskim życiem, do którego powołał nas Chrystus. On osiągnął triumf, On pokonał szatana i do tego nas zaprasza. Do intymnej relacji z Nim. Otworzył drogę do swojego Ojca przez krzyż. Nie ma innej drogi do Boga, jak tylko krzyż. On zaprasza cię, abyś w to wszedł, abyś Go poznał, abyś powierzył Mu swoje życie i tym żył. Jest tym, który zawarł nowe przymierze razem z tobą i razem ze mną przez pryzmat dzieła, którego dokonał na krzyżu. Wiecie, i to jest niesamowite. I to jest ciągle prawdziwe. I to jest ciągle realne. I my tym żyjemy. I to nie jest fakt, o którym wspominamy tylko dzisiaj, będąc tutaj zgromadzonymi. W momencie, gdy obchodzimy święta wielkanocne, my musimy pamiętać, że to jest niesamowita prawda, że to jest fundament naszej wiary. I musimy tym żyć każdego dnia. Każdego dnia codziennie przypominaj sobie o tym. Miej to z tyłu głowy, niech to do ciebie ciągle puka. Chciałbym znowu się odwołać do apostoła Pawła, który w liście do Efezjan w drugim rozdziale, ósmym i dziewiątym wierszu pisze tak. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. I to nie jest z was, jest to dar Boga.
Sam z siebie nie możesz zasłużyć na zbawienie. Zbawienia nie możesz kupić. Nie możesz na nie zasłużyć. Dlatego, że zbawienie jest z łaski. Wiecie, to jest dar, który ty tylko musisz przyjąć, ale warunkiem jest wiara. Pisze o tym Paweł. Musisz w to uwierzyć. I gdy w to uwierzyć, gdy, <clears throat> przepraszam, gdy w to uwierzysz, musisz po prostu tym żyć. I dzisiejsze moje przesłanie jest krótkim przesłaniem. Jakiś czas temu wziąłem sobie to mocno do serca. Czasem mamy okazję porozmawiać z pastorem w biurze na temat wszelakich spraw, często o jakichś usługach, o, o czasie naszych usług, ile czasu zajmują nasze kazania. I pastor kiedyś mi powiedział: pamiętaj, Błażeju, jeżeli masz przygotowane kazanie tak, w takiej formie, nie musisz na siłę go ciągnąć, nie musisz przedłużać. Takie jest kazanie, takim go powiedz. I dzisiaj właśnie to robię. I kończąc, chciałbym zwrócić uwagę na jeden bardzo ważny fakt. Na jedną cechę, która odgrywa bardzo ważną rolę w życiu człowieka. Zastanawiacie się, co to może być za cecha? Jest nią zdolność do wolnego wyboru, którą już na samym początku Bóg obdarzył człowieka w raju. Ty i ja masz wolny wybór. Bóg nie zmusi cię do niczego. To nie jest w jego naturze. On nie działa wbrew sobie. To ty musisz podjąć decyzję. Czy ty w to wierzysz? Czy to dla ciebie jest prawda i czy tym żyjesz? Jego ręka jest stale wyciągnięta do ciebie. On czeka, abyś w to wszedł, abyś w tym żył. Zaprasza ciebie do tego. Często ludzie mówią o wolności. Świat żyje w powszechnej wolności. My dobrze wiemy, że tak naprawdę świat żyje w ułudzie wolności, którą daje ludziom szatan. Co jest dla nas prawdziwą wolnością? Prawdziwą wolnością jest spotkanie Jezusa. Jest poświęcenie Mu swojego życia. Jest ten fakt, który wydarzył się na krzyżu. Uwierzenie w to, oddanie Mu swojego życia. Prawdziwa wolność to życie w Chrystusie. Nie ma innej wolności. Prawdziwa wolność to Chrystus. I bardzo charakterystyczne słowa, które powiedział Bóg, gdy umierał na krzyżu. Wykonało się. Wiecie, to jest kompletne. Do dzieła zbawienia nie możemy nic dołożyć, ani w prawo, ani w lewo. To jest kompletne.
Z tym was chciałbym dzisiaj zostawić. Amen. Zapraszam, powstańmy. Będziemy się teraz modlić. Tak jak wszyscy dzisiaj mówią o tym dniu, tak jak na początku mówił pastor, tak jak pieśni, które dzisiaj wybrzmiewają, to jest szczególny dzień. Wiecie, nie miejmy posępnych min. Okażmy tą radość na zewnątrz. Wiecie, to jest ogromny powód do radości. Po to, abyśmy mogli dzisiaj tutaj świętować, dosłownie celebrować ten dzień. To jest bardzo ważne. Ciesz się tym, żyj tym, że On żyje, że On zmartwychwstał i jest tutaj pomiędzy nami. Zachęcam was dzisiaj, gdy teraz będę się modlił, pomódlmy się razem wspólnie. Oddajmy Mu chwałę za to, bo On jest godzien. On jest godzien wszelkiej chwały i czci. Panie, ja Ci tak dzisiaj dziękuję za to, że Ty jesteś potężnym Bogiem. Dziękuję Ci za to, Panie, że Ty posłałeś swojego jedynego Syna, którego tak bardzo umiłowałeś, ale również ukochałeś, Panie, nas, stworzenie, czyli człowieka. Posłałeś Go na krzyż, po to, Panie, aby On cierpiał za mnie, za nas wszystkich, aby zmarł na krzyżu, Panie, i trzeciego dnia, aby zmartwychwstał. Panie, dziękuję Ci za ten niesamowity dar, za dar Twojej łaski, obfitości, który bije z krzyża. Proszę Cię, Panie, abyśmy tym mogli żyć każdego dnia, abyśmy pamiętali o tym dziele nie tylko od święta, ale aby to było widoczne w codzienności naszego życia. Boże, dziękuję Ci za to, że Ty jesteś Bogiem potężnym, który pokonał śmierć, który zdeptał szatana. Przeznaczyłeś nas do zwycięstwa, do triumfu i takim życiem chcemy żyć. Dziękuję Ci za ten czas, który możemy tutaj mieć. Proszę Cię, żebyś Ty błogosławił nasze rozejście, wszystko to, co będziemy dzisiaj robić w naszych domach, nasze relacje i aby nasze oczy były zwrócone na Ciebie. Niech będzie Ci chwała i cześć. Amen.